Powiedz po swojemu.
Dobra, witam. Chciałem zaprezentować głośniczek, nowy głośniczek firmy Creative. Jest to głośnik dwa jeden. Głośnik dwa jeden charakteryzuje się tym, że posiada dwie satelity i e, subwoofer. Subwoofer jest y, największym subwooferem w swojej klasie. Y, w głośnikach tych zostały zastosowane dwie e, nowe technologie. Jedna z technologii polega na tym, że jest lepsze przyleganie przewodów, co daje nam lepsze odwzorowanie dźwięku. Natomiast drugą technologią jest yy, drugą z technologii jest membrana otaczająca satelitę, to nam daje znowu lepszą kierunkowość. Dodatkowym atutem tego głośnika jest pilot przewodowy, który daje nam możliwość sterowania <coughs> głośnością minimum, maksimum i włączaniem i wyłączaniem tegoż głośnika. Cena, jaką oferujemy, jest dość niska jak za jakąś takiego głośnika. Dziękuję.